Siemaneczko widzowie, z tej strony oczywiście Strojny Korek i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Fortnite'a, już w nowym sezonie. Dzisiaj ze mną UlicmajsterPL.
Siema, witam.
W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie challenge tylko nowy laser. Będziemy mogli grać tylko właśnie nim. I to w sumie tyle. Wy jeśli chcecie więcej odcinków tego typu, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał. Odcinki są teraz mniej więcej co 3-4 dni. No i co? My się widzimy już w gierce. Dobra widzowie, jesteśmy i lecimy na bazę banitów. Zresztą dawno mnie nie widzieliście tutaj. Teraz będzie twarz razem z tłem, tylko że były małe problemy techniczne, musiałem wszystko ponaprawiać i teraz będzie tak.
Bardzo.
Tego nikt się nie spodziewał!
Widzowie, bardzo ważna informacja, testowania nie było na odcinku. Wbijajcie na live'a, do którego link macie w opisie. Tam zrobiliśmy sobie testowanie sezonu.
Bez jaj.
Typek! Ło, takie trochę lagi bym powiedział.
Ja walę.
Przydałaby się pomoc.
Jestem już. Co tu się dzieje?
Maców nie mam. Typ mi w las. No on dostał 96.
Ja nie, no.
Widzimy się w kolejnej gierce, nie? Dobra, widzowie, jesteśmy. I gdzie my sobie teraz lecimy?
Magiczne.
Przetestujemy, o ile nie zginiemy w ogóle. Ten trik, znaczy my już byliśmy na nim, ale usunęli tam wszystko oprócz jednego Epic Chesta. Teraz tam jest Epic Chest, więc jeśli macie kłótliwych kolegów, to nie latajcie tam.
Prawda. Ale może akurat.
Mamy mamuta. Szkoda, że tylko na chwilę.
5 minutes later.
No.
Ja już szukam.
Była skrzynka. Musimy te lasery znaleźć, bo tak to bez sensu.
Mam duszka. Muszę go gonić teraz.
Tu jeszcze skrzynka. No gdzie ten laser?
Wiem.
A tutaj są skrzynki, to ja otworzę.
Otwórz sobie, może ci akurat laser dropnie.
No, świetny laser.
Nie, fioletowa snajpa.
Ja jej nawet nie biorę.
Ja walę.
A tu są jeszcze dwie skrzynki. Pierwszy. No chyba ich coś wali.
Też.
No nie wierzę.
Niebieska.
No co oni robią? To jest jakiś żart, naprawdę. No, chyba ich coś źle.
Bo ich coś powaliło. Czekaj, nie otwieraj, musimy to zniszczyć, żeby lód się nie zablokował. Już.
Dupa! Tak to mogę skomentować.
Najpierw musimy lasery znaleźć, chociaż jeden, nie? Żeby jedna osoba mogła grać.
A tu jest usprawniony ten nowy karabin, ja nie pamiętam dalej, jak on się nazywa.
A są tu jakieś skrzynki, może czy ty...
Nie ma lasera chyba. Nie, tu nie ma skrzynek, tu nigdy nie było skrzynek niestety.
No to nie ma lasera, nie? Jest! Tutaj! Zapas 4 możemy kupić za 600 golda.
Dawaj, kupuj, kupuj, kupuj.
Kupuję.
Ja wywalam już wszystko, ja sobie też kupuję.
No to wywalamy. Ale ja pałę zostawiam.
Ciekawe. Da się mieć dwa naraz? Tak, da się mieć dwa naraz, kup sobie jeszcze jeden.
To kupuję. Dobra. No to S coś, czemu my tu od początku?
No, widzowie, teraz to już będzie gra.
Ale nie zrobiliśmy flaga, więc i tak jest sprawiedliwie, nie?
No to prawda.
Mamy pierwszego typa. Leży?
Brawo.
Laserem to czysta przyjemność.
No też tak myślę.
No, dobijać to można czymkolwiek, w sensie na kilofem.
2,000 years later.
Dobra, no i mamy.
Kurde. Mój aim z lasera.
Mój jest dużo lepszy. Na szczęście.
Ja mam dzisiaj dobrego aima z mamuta.
Plecak na szczęście. Prawda.
Ale nie z lasera.
Chodź, Gracek, dwa kewy. Ulecz się. Weź sobie dwa kewy i daj mi dwa.
Dobrze, że zobaczyłem w sklepie te lasery, nie?
No. I jeszcze... A nie, dobra, to już w strefie zrobimy, jedź.
Bo naprawdę, tak to byśmy szukali i szukali.
Dobrze, że zobaczyłeś też, że zapas 4 to od razu po dwa kupiliśmy.
No właśnie.
Nie, na stacji jest typ. Brawo.
Ten laser, widzowie, jest całkiem okej, więc jeśli chcecie, no to możecie go sobie kupić.
Pali. Tak,
600 golda to jest nic. W każdym sejfie możecie zdobyć golda, więc naprawdę to jest jak darmowe.
on jest spoko. Zlutujcie sobie cały safe, całego golda i już będziecie mieli z 1000 darmowy.
No. Więc dwie rundy i macie full golda.
Naprawdę.
24 hours later.
Ale...
To jest typ. Idziemy w niego twardo.
No mój aim! Mój aim.
Ja już zabiłem, spokojnie. Dobijaj skillofa, nie marnujmy ammo. Znaczy użyć tego.
Kolejny idzie. Ło, on jest lepszy! On mnie trafia.
Pamiętaj, że tym można przycelować.
O, złota. Fontanna złota. A, bolduszek. To nie używam.
Łóżka walnąłem trochę. I tak on cię raczej do pula nie doleczy.
To się wyleczę apteczką już.
Weź sobie jeszcze te kewy. Do auta.
Gdzie jedziemy w ogóle?
Nie wiem, gdzieś tu się pokręcimy może, co?
No, możemy.
No bo co innego nam zostało robić?
O patrz, nadal byśmy nie mieli tego lasera.
No nie będziemy.
Dobrze, że w sklepie były.
Ja już go tu wysmażę.
Dobra. Wartownik.
Nie możemy go.
Ty możesz prowadzić.
O, dzięki. W medalionów jedziemy, to może lepiej uniknąć tego. Czy chcemy? Chyba nie. Chyba lepiej wyższą topkę zrobić.
No.
Skok wiary. Nie,
O, tam typ.
Kieck i skoki wiary na Skała 11.
Tam był typ.
Gdzie?
Tu na dole jest.
A, dawaj z laserem.
22 miał. No 22 go zabiłem. Czyli dwa hity.
No.
No to fajnie.
Tak, wsiadaj.
Medalioniarze tam są.
Jedziemy zupełnie na drugą stronę, wsiadaj.
No bo medalioniarze tu podjeżdżają.
Musimy objechać te góry. Tu jest zbyt niebezpiecznie. Oni tam tego busa atakują.
Tam są typy jeszcze po boku też. Po prawej. Po lewej to są medaliony.
Kisty. No. Patrz, patrz, pięknie parkujemy. Zobacz, jak pięknie.
No ładnie.
No.
Równo.
Bym cię spalił tym laserem. Jakbyś powiedział, że brzydko. O, typy.
Brzydko.
Typ. Czekaj. Jeszcze jeden tu jest.
Dwa typy są.
Nie we dwóch nas mogą zajść. Idzie tu.
Od góry, od góry.
Jeden ma zero, jeden ma zero.
No, 52 dostał.
Wysmarowałem jednego.
Lagi mojego OBS-a.
Kurczę, ten laser się nie nadaje na takie rzeczy.
Pozdrawiam lagi mojego OBS-a.
Bum.
Dałoby radę zejść do mnie, czy nie?
Trochę słabo. Ile masz?
3.
Ile?
Ledwo. Apteczkę dajcie. No, świetnie.
Ja mam gluta, ale nie chcę zdradzać naszej pozycji.
A i widzowie możecie napisać, jak oceniacie w skali od 1 do 10 ten sezon.
Tak, myślę, że pozytywnie, 2 na 10.
Dokładnie. I powiedz, jak ty oceniasz.
Ja oceniam 9.
Ja oceniam 9,5.
Tu są typy, nie? Mocno dziewiątka.
No. Pa.
Dobrze! O kurde! Aha!
GG.
No dobra. Widzowie, w takim razie my dziękujemy wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Napiszcie w komentarzu, jak oceniacie ten sezon. W poniedziałek lub może nawet jutro pojawi się live'ik z nowego sezonu. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku lub shortcie. Siema.
Siema.